Właściwie trzeba by było chyba zacząć od, od historii, jak moja rodzina znalazła się w rybołówstwie, bo tato był e, e, najpierw krawcem po skończeniu szkoły krawieckiej, e, a że mieszkaliśmy blisko portu, tam wielu rybaków przychodziło do niego, oprócz tego, że szyć ubrania, to jeszcze na rozmowy. I, e, i wtedy, wtedy on połknął bakcyla, zapragnął być rybakiem. I w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym nadarzyła się taka okazja, zakupił udziały w łódce i został rybakiem. Zawsze byłem obecny gdzieś tam przy ojcu, każdą wolną chwilę w porcie albo gdzieś tam koło portu spędzałem. I po skończeniu szkoły średniej złożyłem wniosek do spółdzielni, wtedy to tak się odbywało, spółdzielni rybackiej. Wniosek został pozytywnie zaopiniowany i w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w dziewięćdziesiątym drugim już właściwie zostałem takim pełnoprawnym rybakiem. Zacząłem pływać z tatą i właściwie przez wszystkie szczeble, wszystkie stanowiska łódki, e, aż, aż w pewnym momencie przejąłem jednostkę, e, tata mi przekazał i, no i niezależnie prowadzę, prowadzę rybołówstwo w tej chwili na Zalewie Szczecińskim. W tej chwili głównie na zalewie to jest rybołówstwo żakowe i wontonowe. Ja akurat posługuję się żakami, właściwie zestawami żakowymi, bo to tak trzeba określić, bo sam żak to jest taka duża pułapka, która jest elementem zestawu żakowego. To są takie poszczególne etapy. Najpierw jest etap wystawiania tego całego zestawu żakowego, który trwa dwa, trzy tygodnie, różnie, zależnie od, od warunków, od wielkości tego. I później jest przez jakiś czas obsługa tego, czyli wybieranie ryb z sieci. Najczęściej dwa, trzy razy w tygodniu wybieramy. Wytrząsając tą rybę z, z tych komór, z tych ostatnich sekcji żaka, to wysypujemy do łódki, która jest wyposażona w sac mokry i stamtąd po kolei przebiera się, oddzielając to, co gatunkami, sortami i, i, i wymiarami.
Z reguły wypływamy wcześnie rano o świcie, żeby jak najwcześniej być na łowisku. Wiąże to się z wieloma rzeczami. Bardzo często pogoda jest stabilna w miarę przez kilka godzin po wschodzie słońca. Też chcemy jak najszybciej dostarczyć do, do magazynu tą rybę, do, do, po to, żeby trafiła do konsumenta końcowego. Może się wydaje, że to jest taki powtarzalny schemat tego, że wystawianie tych sieci, potem wybieranie tych ryb, potem zbieranie tego wszystkiego, ale szczególnie przed wypłynięciem na ryby to jest taki dreszczyk emocji w nocy, już, już czuję, co będzie, co zastaniemy, jakie ryby będą, ile tego będzie, jak zestaw wygląda, czy tam nic się nie wydarzyło, warunki pogodowe, każdy dzień troszeczkę inny jest, także to wszystko jakiś taki, taki swoim, swoim życiem żyje, swoim rytmem. Nie sądzę, żebym odnalazł się gdzieś tam w innej pracy od godziny do godziny. To zawsze inna, inna godzina, nigdy nie wiadomo, jak długo będziemy, jak długo <laughs> spędzimy na, na wodzie. Było kilka takich e, momentów. Bardzo trudny był, kiedy z, właściwie płynąc znalazłem, e, znalazłem kolegów, którym łódka zatonęła. To był bardzo e, taki trudny moment i wtedy zobaczyłem, że to nie są żarty, że to wydaje się, że, że nic nie może się wydarzyć, a jednak może się wydarzyć. Wszystko dobrze się skończyło i, i, i wtedy wszyscy ochłonęli, jakieś tam wnioski wyciągnęli. Też sam miałem takie sytuacje, po prostu źle, źle był ładunek zabezpieczony na łódce i e, przesunął się na jedną, na jedną stronę i naprawdę z duszą na ramieniu wyrzucaliśmy wszystko, co się da, żeby tylko łódkę uratować, no i sami, żeby, żeby bezpiecznie do portu dopłynąć. Tutaj nie ma takiego momentu, w którym ktoś każe ci na wodę płynąć, ktoś każe ci coś robić. Ty musisz sam sobie zaplanować, ty musisz sobie sam wiedzieć, co swoją wiedzę, którą gdzieś tam ktoś ci przekaże, przekaże, obserwację, to musisz wykorzystać. Z jednej strony to jest fajne, bo można sobie jakoś tak ustawić ten, ten rytm pracy, a z drugiej strony to taką wielką samodyscyplinę trzeba mieć, żeby, żeby gdzieś nie przeoczyć jakiegoś momentu, bo w rybołówstwie to jest tak, że czasem tydzień czy dwa tygodnie jakiegoś tam poślizgu niweczy, niweczy zarobki przez pół roku. Także w każdy moment trzeba wykorzystać, każdy myśleć o rybołówstwie, żyć tym, żeby być rybakiem dobrym.